Ewangelia według Mateusza, rozdział trzy, fragment jeden, Jan Chrzciciel głoszący na pustyni. W owym czasie wystąpił Jan Chrzciciel i głosił na pustyni judzkiej: Nawróćcie się, bo bliskie jest Królestwo Niebieskie. Do niego odnosi się bowiem słowo proroka Izajasza, który mówi: Głos wołającego na pustyni, przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. Odkryjmy, jak te słowa prowadzą nas do Boga. Ten fragment Ewangelii Mateusza wprowadza nas w początek działalności Jana Chrzciciela. Jego wołanie na pustyni o nawrócenie i przygotowanie drogi Panu nie tylko budzi serca ludzi, ale również wypełnia proroctwa Starego Testamentu. Pustynia, w której działa Jan, nie jest przypadkowym miejscem. To przestrzeń wyciszenia duchowego, oczyszczenia i przygotowania. Symbolizuje również drogę ludu Izraela do ziemi obiecanej, a teraz staje się miejscem nowego początku dla każdego, kto słucha Jana. Jan Chrzciciel odziany w prostą szatę z wielbłądziej sierści i skórzany pas żyje w ascezie, odrzucając materialne wygody. Jego przykład uczy nas, że nawrócenie to nie tylko zmiana zachowań, ale i serca, gotowość na przyjęcie Bożej woli w naszym życiu. Słowa Jana przypominają, że każdy z nas może przygotować swoje serce na przyjęcie Boga. Prostowanie ścieżek to wezwanie, byśmy usunęli przeszkody, które oddzielają nas od Bożej łaski, czy to nasze wątpliwości, czy grzechy, które ciążą na naszej drodze. Niech ten fragment będzie dla nas inspiracją do refleksji nad naszym własnym nawróceniem i duchowym przygotowaniem na spotkanie z Jezusem. Dziękuję za dziś, serdecznie Cię pozdrawiam.